Luna, proszę popraw kamerę, nie chcę wyglądać źle. Przepraszam, nigdy wcześniej nie kręciłam TikToków. Hej Luna, co robisz? Leona uczy mnie, jak robić TikToki. Ha, znalazłaś sobie nauczycielkę. Nieważne jak się będziesz starać, Leona będzie wyglądała jak kurczak. Nie zwracaj uwagi na te krowy. Ma jednego subskrybenta i jest to jej matka. Przynajmniej mogę tańczyć, a nie trząść się jak galareta. Dziewczyny, uspokójcie się. Jesteś dobra tylko w słowach, ale w rzeczywistości jesteś głupkiem. Zakład, że mój TikTok będzie lepszy niż twój? Dobra, na co stawiamy? Ktokolwiek wygra, zostanie ukarany. Zgoda.
Mieliśmy wczoraj świetną imprezę.
Czy to prawda?
Wygląda na to, że mamy nowego. Dlaczego jest tak dziwnie ubrany? Czy uciekł z wojska? Może to jakiś dziwak, chodźmy go zaczepić. Hej żołnierzu, wygląda na to, że się pomyliłeś. Mamy tu szkołę, a nie poligon wojskowy. Dlaczego nosisz ten strój klauna? Wygląda jak... W takim stroju nie poderwiesz żadnej dziewczyny. Przegryw. To nie jest strój klauna, ale kamuflaż. Ukrywa mnie przed oczami innych ludzi. Co?
Co?
Ukrywa cię? Wygląda na to, że nasz żołnierz zniknął. Gdzie on jest? Gdzie? <laughs> Nie widzę go, to wszystko jego fajny kamuflaż. <laughs> O tak, po prostu jakiś niewidzialny człowiek. Może ukrywa przed dziewczynami, jakim jest nieudacznikiem. <laughs> Śmiejcie się ile chcecie, nie obchodzi mnie to.
Zobacz, jaki jest poważny.
Spokojnie, tylko żartujemy. Chłopaki, idziemy, pozostawmy naszego żołnierza niezauważonym. <laughs>
No to było całkiem, całkiem.
Nie no, żartujesz sobie, tak?
Niezłe.
Ta, właśnie tak.
Nie mówisz poważnie. Klaso, mam ogłoszenie.
Sto funtów chcę powiedzieć o nowym studencie. <laughs>
W naszej szkole jest nowy nauczyciel. Proszę, wejdź.
Czy mówiła o nowym nauczycielu? No to już po nas.
Kiedyś był żołnierzem, ale po tym jak został ranny, porzucił karierę i będzie pracował w naszej szkole.
Cześć, nazywam się Romeo, ale możecie nazywać mnie kapitanem.
Powiedz, kapitanie, gdzie zostałeś ranny? Nie pytaj go.
W porządku, pokażę ci teraz, tylko rozepnij mi spodnie.
Nie, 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 nie ma potrzeby. Wszyscy zrozumieli. Jakich lekcji będziesz udzielać? Będzie nowym nauczycielem wychowania fizycznego w naszej szkole. Będzie pilnował też porządku.
Tak, pozbędę się łobuzów z naszej szkoły. Założę się, że mówi o nas. Nie powinniśmy byli mu dokuczać. Może go przeprosimy.
Jesteście
Jesteście słabeuszami, od kiedy nauczyciel was przeraża? Kuzja ma rację, nie możemy się poddać.
Teraz zaczniemy lekcję. Wyjmijcie podwójne kartki.
Pokażesz mi swoją ranę?
Oczywiście, że ci pokażę. No hej.
Ten TikTok może być nakręcony.
Dziewczyny, szybciej.
Mam dość waszych spóźnień. <laughs> Chodźmy, Luna, przygotujemy się do sesji. Ja? Czemu? Musimy pokonać Milę, ty i ja będziemy kręcić TikToka. Myślałam, że będziesz kręciła TikToka, a ja trzymała kamerę. Nie, powinnaś być ze mną w kadrze. Ale nie umiem tańczyć, nigdy tego nie robiłam. Słuchaj, mój TikTok jest oglądany przez wszystkich za wyjątkiem kujonów, a ty jesteś jednym z nich. Jestem kujonem. Dokładnie tak. A kiedy zobaczą cię w kadrze, natychmiast zasubskrybują. Brzmi logicznie, może nawet stanę się popularna jak ty. Masz rację. A teraz chodź, przygotujemy się do sesji.
Mamy przechlapane. Następna lekcja to W F z nowym nauczycielem. Nie chcę umierać. Uspokój się. Kuzie powiedział, że wszystko będzie dobrze.
To był jego pomysł, aby...
Aby dokuczać nowemu nauczycielowi. To samo powiemy nauczycielowi, jeśli będzie nam przeszkadzał. Chodźmy.
I pamiętaj, więcej emocji, mniej nieśmiałości. Okej, ja jestem gotowa. Pokaż, co potrafisz. I jak? To katastrofa. W ten sposób nie dostaniemy ani jednego polubienia. Jest aż tak źle? Strasznie. Przesuń się, pokażę ci, jak to się robi. I co, rozumiesz? Moim zdaniem tańczyłam nie gorzej. Hej, frajerzy, zejdźcie z parkietu, pokażemy wam klasę mistrzowską. Popatrzmy, Luna, jak się zhańbią. Luna, proszę, pomóż mi włączyć nagrywanie. Chcemy zrobić naszego TikToka. A co z próbą? Nie potrzebujemy próby. Jesteśmy, Jesteśmy gotowe.
Jesteśmy gotowe.
Wzięłyście to? Nauczcie się, głupki. Teraz będziemy publikować i czekać na miliony wyświetleń. Świętujmy nasze przyszłe zwycięstwo. Nic nadzwyczajnego, nie jesteśmy gorsze w tańcu. To chyba jakiś żart, nie mamy z nimi szans. No ej, coś ty. Tańczą trochę lepiej i co? Najważniejsza jest wygoda na kadrze. Przyznaj, Leona, w porównaniu z nimi jesteśmy amatorkami, nawet ty. Powiedzmy, że masz rację, no to co zrobimy? Poddamy się? Nie, znajdziemy kogoś, kto nauczy nas tańczyć. Bzdura, w tej szkole nie ma nikogo, kto tańczyłby lepiej ode mnie. No i od Mili. Jest. Co? Kto taki? Co? Ona? Nie, nie, nie. Ma więcej obserwujących niż ty i Mila razem wzięte. Nigdy w życiu nie poproszę jej o pomoc. Nie mamy wyboru, chodźmy ją znaleźć.
Hej, co robi tu ta frajerka? Narobiłaś sobie wielu wrogów, Leono. Tylko Mile i Gelię. Jeszcze nie wiem, kogo bardziej nienawidzę. Co ty tu robisz? Niszczysz moje rzeczy. Musimy poprosić o pomoc. Masz najpopularniejszego TikToka w szkole. Tak, ale staram się o tym nikomu nie mówić. Nie chcę za wiele uwagi. Pomóż nam, naucz nas kręcić tak, żebyśmy zdobyły wiele widzów. Niby czemu nagle miałabym pomagać tej nieudaczniczce? Widzisz, nie pomoże nam. Chodźmy. Chwila, możemy zrobić hit. Zgodzę się pomóc, jeśli Leona przeprosi i... odda mi swoją torebkę. Co? W życiu się na to nie zgodzę. W takim wypadku będziesz nosiła tytuł przegranego do końca szkoły. Nie prześcigniesz Mili w tańcu. Dobrze, zgadzamy się. Nie oddam jej. Oddaj! Zostaw mnie w spokoju! Nie mamy wyjścia, musimy. No dobra. Ładna torebka. A teraz czekam na przeprosiny. Nie, nigdy nie otrzymasz ode mnie przeprosin. Wiedziałam. No dobrze, nauczę cię ze względu na Lunę.
W F z nowym nauczycielem będzie się na nas wyżywał. Nie rozumiem, dlaczego tak się go boisz? To wojskowy, kto wie, co siedzi mu w głowie. Tak, może miał wstrząs mózgu. Nic się nie stanie, jestem pewien, że nie skrzywdzi nawet muchy. Uwaga! Tak. Więc kiedy ta zapałka się wypali, wszyscy musicie być ubrani w stroje sportowe. To żarty? Nie wygląda na to. A co się stanie z tymi, którzy nie zdążą? Wyczyszczą toaletę szczoteczką do zębów. Zaczynamy! O, szybciej!
Plecy prosto, ruchy mają być płynne. Myślałam, że nagrywamy TikToka, a nie uczymy tańczyć baletu. Nie można nauczyć się fajnego tańca bez opanowania podstaw. Mówiłam wprost. Wystarczy, już jestem zmęczona. Kontynuujmy po szkole. Żadnych lekcji, dopóki nie nagramy TikToka. Chcesz opuścić zajęcia? Nauczyciel się wkurzy. Wkurzy się na kilka minut i zapomni, a wstyd zostanie do końca szkoły. Wiecie o tym przecież. Przynajmniej w czymś się z tobą zgadzam. Wyprostuj plecy. Luna, ty też.
To jest problem. Wygląda na to, że zapałka zgasła, zanim się wypaliła. Uwaga! Cóż, wygląda na to, że mamy obsługę toalety. <laughs> Kuzja, jesteś przegrywem! Dajmy więc trochę czasu naszemu Kuzi. Wszyscy pozostali do lekcji marszu naprzód. Naprzód marsz, powiedziałem! Fiu. W lewo, prawo. Szybciej, ślimaki! W lewo! No już, no już, no już! To najgorszy trening, jaki kiedykolwiek miałem. Zgadza się, nie odpuszcza nam ani na chwilę. Odłóżcie na bok rozmowy. Prawo, lewo, no już! Szybko, uderzaj!
Kapitanie, rozumiesz w ogóle boks czy nie?
I cóż, nie ma drużyny, która mogłaby odpocząć. Przepraszam, kapitanie. Kładź nacisk na leżenie, tysiąc pompek! Nie zrobimy tak wiele. Dobra, dla takich słabe uszy jak ty, dziesięć wystarczy.
Wow, nigdy nie widziałam naszych chłopców takich posłusznych. W naszej szkole od dawna nie było prawdziwych mężczyzn takich jak ty.
Jest wściekły. Najpierw mnie wyśmiewa i zawstydza, a teraz postanawia odebrać mi dziewczynę. No wiesz, stary, nie chcę cię denerwować, ale przeciwko niemu nie masz szans. Dlaczego się zatrzymałeś? Jeszcze dziesięć, szybko!
Chłopcy mieli pecha. Dobrze, że nauczyciel wychowania fizycznego nie przeszkadza nam. W armii są tylko chłopcy, więc po prostu o nas zapomniał. Przy okazji, gdzie są pozostałe dziewczyny? Leona prawdopodobnie uciekła ze wstydu przed swoim TikTokiem. Ale nie ma też Geli, to dziwne. Zapomnij, nie nasz problem. Pominięcie pierwszej lekcji z nowym nauczycielem nie jest dobrym pomysłem. Nie zniosę tego więcej, to trudniejsze niż W F, który opuściłyśmy. Wstawaj, czas nagrać swojego TikToka. Myślałam, że nie jesteśmy jeszcze gotowe. Wy nigdy nie będziecie gotowe, ale nie ma czasu. Musimy pracować z tym, co mamy. No już, wstawać, nie spać. Szybciej! Leona? Wstawaj! Przygotujcie się. Już! I co, udało się? To było straszne, ale wystarczy, by pokonać Milę. Gratulacje z okazji przyszłego zwycięstwa. Teraz publikujemy wideo i czekamy na miliony wyświetleń. Leona i Luna opublikowały swój TikTok. O, pokaż mi. I niby z tym mają ochotę wygrać. Nie mają najmniejszych szans. To znajomy styl. Były szkolone przez Gelię. Gelia ma TikToka? Tak, ukrywa to przed całą szkołą. I tak nie uratuje Leony. Hej, klauny, ukradliście moje słuchawki.
Jakie słuchawki? O czym ty mówisz?
W mojej szafce brakuje słuchawek i tylko wy mogliście to zrobić. Oddajcie je.
Wysiadaj, nic nie zabraliśmy.
Daj mi moje słuchawki.
Jakie słuchawki?
Co tu się dzieje? Ukradli moje słuchawki i nie chcą ich oddać.
Ona kłamie, to nieprawda!
Prawda, prawda.
Musimy sprawdzić szafki chłopaków. On tak na serio? Nie możesz dostać się do naszych szafek, to osobiste. Tak! Jest to własność szkoły, więc możemy.
Właściwie masz rację, sprawdzimy szafki chłopców.
Co? Jak to?
Tędy.
Nie wierzę w to, co się dzieje. Ten żołnierzyk przekracza wszelkie granice. To chyba błąd, to szafka dla dziewczyn. To jest szafka Archiego. Archie nosi szminki jak dziewczyny. <laughs> Z czego tak się śmiejesz? Jest to higieniczna pomadka do ust, która uprzyjemnia dziewczynom całowanie mnie.
<laughs> Um, rozumiem. Więc cóż, tutaj też nie ma nic ciekawego.
Chwila, to mój długopis. A to jest moja szczotka. I mój krem do rąk. Czyja to szafka? Kuzja, dlaczego w twojej szafce są moje osobiste rzeczy?
Czy okradasz nauczyciela? Nie, po prostu się zakochał. Stul pysk! Nie, po prostu jesteś tak dobrą nauczycielką, że chcę być taki jak ty.
To nie powód, by kraść moje rzeczy. Kapitanie, jak radzą sobie ze złodziejami w armii?
Cóż, każą w wojsku, ale teraz wybaczyłbym chłopakowi.
Dlaczego tu jest inaczej?
Cóż, ponieważ podziwia cię tak samo jak ja.
Jesteś prawdziwym dżentelmenem, jestem zachwycona.
Czy chcesz, żebym pokazał ci moje rany?
No ej.
Nie podoba mi się to. Właściwie to uratował cię przed gniewem nauczyciela. Powinieneś być mu wdzięczny. Najpierw mnie zhańbił i ją zabrał.
Hej, a co z moimi słuchawkami?
E, czy nie wystają z torby?
E, serio, przepraszam.
Gelia, to wszystko było na nic. O, dobrze, że nie dostali się do naszych szafek.
Czy wyprzedziłyśmy już Milę i Alice? Jest bardzo źle, nie uzyskałyśmy nawet połowy ich wyświetleń. Nie może być, daj to tutaj. Nie mogę uwierzyć, że przegrałyśmy z tym nieudacznikiem. Wygląda na to, że przegrałaś. Nasz TikTok zdobył więcej punktów niż twój. Wybacz, Leono. Jesteś gotowa na karę? Co dla mnie wymyśliłaś? Musisz to nosić przez resztę dnia. Czy to wszystko? Nie przeszkadza ci to. Kiedy przyjdziesz na zajęcia, wszyscy będą się z ciebie śmiali. Jeśli chcesz, wymyślimy ci gorszą karę. Nie trzeba, założę tę waszą czapkę. Dobrze, spotkamy się na następnej lekcji. Nie rozumiem, Gelia powiedziała, że jej lekcje pomogą nam wygrać. Lekcja na przyszłość, nie ufaj Gelii. Dasz nauczkę Mili? O, mam dobry pomysł. Wezmę faceta, w którym jest zakochana. Nie sądzę, by chciał się umawiać w takim kapeluszu. Nie znasz Archiego. Do końca lekcji będzie mój. Sama zobaczysz.
I tak oto.
Przepraszamy za spóźnienie.
Ładny kapelusz, Leona. Tak jak dla klaunów.
Nie zwracaj uwagi. Nie zamierzałam, nie potrzebuję tych nieudaczników.
Przegapiliście pół lekcji.
Miałyśmy coś ważnego do zrobienia.
Dobrze, wybaczę ci za pierwszym razem. Nigdy tego nie rób. Gdyby któryś z nas się spóźnił, zrobiłby coś wielkiego. Tak, zazdroszczę dziewczynom. Wasz nauczyciel poprosił mnie o poprowadzenie lekcji szkolenia wojskowego. Fajnie, w końcu ciekawe lekcje. Ale ponieważ w szkole nie ma broni automatycznej, udzielimy pierwszej pomocy. Ale słabo. Pierwszym zadaniem jest więc sztuczne oddychanie. Kto chce zostać wolontariuszem?
Ja! Od kiedy ty się sama zgłaszasz? To moja szansa, by dokopać Mili, zobaczysz.
No dalej, połóż się. Więc teraz potrzebujemy ochotnika, który wykona sztuczne oddychanie. To moja szansa na całowanie Leony. Chcę!
Tylko nie to, Archie, ani mi się waż.
Odpocznij.
Nie mogę na to patrzeć. Moim zdaniem tak nie wygląda sztuczne oddychanie.
Dziękuję, świetna demonstracja.
Chcesz iść na randkę?
Tak, oczywiście.
Leona była całkowicie bezczelna, zrobiła to celowo. I co? Widziałaś twarz Mili? Tak, była naprawdę zła. Naprawdę idziesz na randkę z Archiem? Tak, to świetny pomysł, żeby wkurzyć Milę. Otwórz usta. Mila, zjedz coś. Nie mam apetytu. Nie zwracaj uwagi, to to, czego chce Leona. Wiem, ale nie mogę tego zignorować. Musimy ich rozdzielić. Jak Archie nie zwraca uwagi na ten głupi kapelusz? Archie, nie wstyd ci umawiać się z tą frajerką? Widziałeś jej kiepskiego TikToka?
Nie, nie oglądam TikToków, więc nie ma to dla mnie znaczenia.
A ten kapelusz? Wszyscy będą się z ciebie śmiać, gdy zobaczą, z kim się spotykasz.
I myślę, że ta czapka jest bardzo urocza.
Widzisz, Mila, Archie kocha mnie i docenia to, kim jestem. No tak. Wodzi Archiego za nos, a on jest zakochany po uszy. Mam pomysł, jak zrujnować reputację Leony i pokłócić się z Archiem. Serio? Jak? Zmusimy Phila, żeby podrywał Leonę na oczach Archiego. Czy się zgodzi? Oczywiście, był na imprezie z Leoną. To dobry pomysł. W stołówce wezmę tabliczkę czekolady. Phil na pewno nie odmówi. Wow, Phil, co czytasz? Nie sądziłam, że lubisz książki.
Nie, po prostu udaję, że nowy nauczyciel mi nie przeszkadza. Przeszkadza wszystkim chłopcom.
Jak dokładnie?
Chuck stał na przerwie i nic nie robił, więc kapitan kazał mu umyć deskę.
A gdzie jest Kuzja?
Kuzja myje toalety, ponieważ nie miał czasu przebrać się na W F-ie.
Dobrze, że ty tu jesteś. Potrzebuję twojej pomocy. Możesz poderwać Leonę?
Po co? Właściwie to lubię inne dziewczyny, ale ona jest teraz z Archiem.
Wiem i musimy ich rozdzielić.
Ja cię nie znam.
Poderwij Leonę na oczach Archiego, a damy ci za to pięć dolców. Zgadzasz się?
Pięć dolców nie wystarczy.
Phil, błagam cię bardzo.
Zrobię dla ciebie wszystko.
Masz takie piękne oczy.
Dzięki. Znowu zadajesz się z nowym facetem? Co ze mną?
Co za nonsens, nigdy wcześniej cię nie widziałam.
Serio, a co z imprezą szkolną dla par? Leona, o czym on mówi? Czy poszłaś na imprezę z innym facetem?
Nie słuchaj go, on to zmyśla. Prawda, prawda, poszli razem. Nie wierzysz w to? Spytaj Kuzję.
Kuzja, czy to prawda, że Leona i Phil poszli razem na imprezę? Cóż, tak, cała szkoła ich widziała. Nie wierzycie? Zobaczcie zdjęcia z imprez na Instagramie.
No dobra, poszłam z Philem, ale z kim miałam iść, jak ty byłeś chory?
Mogła pani zostać w domu.
Jaka pani, co ja jestem, kura domowa? Archie, czekaj! Uspokój się, i tak go nie potrzebujesz. Potrzebuję go, jak ty go potrzebujesz i nie pozwolę na to.
Zapomnij o Archim, możesz uderzyć do Chucka, podobasz mu się.
A ty wynoś się stąd, wszystko zepsułeś!
Może najpierw zastanowisz się nad swoim zachowaniem.
Wiesz, że spotykałem się z Leoną. Dlaczego ją podrywasz? Uspokój się, poproszono mnie. Przy okazji lubię Alice.
Mówiłem.
Mówiłem ci. Obiecali mi pięć dolców. Na imprezę? Leona sama mnie wciągnęła i to też było nieudane. Więc Mila i Alice chcą dzielić mnie od Leony. Nie uda im się.
Archie, przyszedłeś do mnie.
Odejdź, idę do mojej dziewczyny. Leona, przepraszam, myliłem się.
O czym ty mówisz?
Źli ludzie chcą nas rozdzielić, ale ja im na to nie pozwolę. Jestem po twojej stronie.
Serio? A jeśli powiem, że trzeba ich ukarać, pomożesz mi?
Zrobię wszystko, co zechcesz.
Świetnie. Plan nie zadziałał. Archie wydaje się być bardzo zakochany w Leonie. Co gorsza, jest teraz po jej stronie i przeciwko mnie. Jak doszło do kontuzji?
Zostałem tam ranny. Hej, co ty tam robisz? Toaleta jest nadal brudna. Bądź cicho, bo nas usłyszą. Posłuchujesz nauczycieli? Zobacz, jak to wyszło.
Serio?
Tak to było.
Co za koszmar.
Tak, jest tu dopiero jeden dzień, a już sprawił, że Nika się w nim zakochała. Może mają jakieś powiązania z nauczycielami?
Kochała.
Nie obchodzi mnie to, on nie jest dla niej dobry, powinna być ze mną. A właściwie w zeszłym roku.
Jestem w szoku.
Czy uważasz, że jesteś dla niej odpowiedni? Oczywiście, napiszcie w komentarzach, kto powinien umówić się z nauczycielem.
Cielem.
Kuzja czy kapitan Romeo?
A także polubcie i zasubskrybujcie nasz kanał. Kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych filmów. Podsłuchujecie nas?
Trzeba się stąd wydostać.